Część robienia shake. Zdrowy. To, co mieliśmy w poprzednim filmie. Wlewaliśmy cytrynę, wodę i kostki lodu. Teraz czas na watę. Może być zielona, może być żółta albo pomarańczowa. Ja wybieram pomarańczową. No to zaczynamy. Otwieramy watę i wyciągamy. Dajemy troszkę, żeby się rozpuściło. Żeby była trochę słodycz. I jak już wrzucimy, to kolejny krok. Bierzemy inny kolor waty, zieloną na przykład. Ja mam kwaśną. I wrzucamy ją do ponczu. My oblepiamy pokrywkę i nasz koktajl jest gotowy. Pa, pa!